Część druga. Naród można podbić i zniewolić na dwa sposoby. Mieczem lub zadłużeniem.
We economic hitmen really have been the ones responsible for creating this first truly global empire.
My, ekonomiści od brudnej roboty, przyczyniliśmy się do powstania pierwszych globalnych imperiów.
And we work many different ways.
Pracujemy na wiele sposobów.
But perhaps the most common is that we will identify a country that has resources our corporations covet, like oil, and then arrange a huge loan to that country from the World Bank or one of its sister organizations.
Wskazujemy państwa posiadające zasoby, na których zależy naszym korporacjom i załatwiamy im ogromne pożyczki z Banku Światowego lub innej organizacji.
But the money never actually goes to the country.
Pieniądze zamiast do kraju trafiają do korporacji, a one budują infrastrukturę, elektrownie, fabryki, porty.
Instead, it goes to our big corporations to build infrastructure projects in that country, power plants, industrial parks, ports, things that benefit a few rich people in that country, in addition to our corporations, but really don't help the majority of the people at all.
Wzbogaci się na tym garstka wybrańców i owe korporacje. Mieszkańcy kraju zyskają niewiele, państwo zaś zostanie z ogromnym długiem.
However, those people, the whole country is left holding a huge debt, such a big debt they can't repay it, and that's part of the plan, that they can't repay it.
Zbyt dużym, by go spłacić, i o to chodzi.
And so at some point, we economic hitmen go back to them and say, listen, you owe us a lot of money, can't pay your debt, so sell your oil real cheap to our oil companies.
Odwiedzamy taki kraj i mówimy, jesteście nam winni pieniądze. Skoro nie możecie ich oddać, sprzedajcie ropę naszym firmom za bezcen, pozwólcie zbudować u siebie bazy wojskowe, wyślijcie nam z pomocą armię, na przykład do Iraku, lub zagłosujcie po naszej myśli na sesji ONZ.
Allow us to build a military base in your country, or send troops in support of ours to someplace in the world like Iraq, or vote with us on the next UN vote to have their electric utility company privatized and their water and sewage system privatized and sold to U.S.
Sprywatyzujcie sektor energetyczny i sprzedajcie go amerykańskim lub wielonarodowym korporacjom.
corporations or other multinational corporations.
Tak działa Bank Światowy i Międzynarodowy Fundusz Walutowy.
So there was a whole mushrooming thing, and it's so typical of the way the IMF and the World Bank work. You put a country in debt, it's such a big debt it can't pay it, and then you offer to refinance that debt and pay even more interest.
Wpędzają kraj w długi, których nie może spłacić, a potem oferują refinansowanie zadłużenia przy znacznie wyższym oprocentowaniu.
And you demand quid pro quo, which you call the conditionality or good governance, which means basically that they've got to sell off their resources, including many of their social services, their utility companies, their school systems sometimes, their penal systems, their insurance systems to foreign corporations.
Warunkowość i dobre rządzenie oznaczają wyprzedaż zagranicznym korporacjom zasobów naturalnych, firm użyteczności publicznej, szkolnictwa, systemu penitencjarnego i ubezpieczeniowego. To gigantyczny przekręt.
So it's a double, triple, quadruple whammy.
Iran, 1953.
The precedent for economic hitmen really began back in the early 50s when democratically elected Mossadegh was elected in Iran.
Ekonomiści od brudnej roboty pojawili się na początku lat 50., gdy premierem Iranu został Mohammad Mossadegh, nadzieja demokracji nie tylko na Bliskim Wschodzie, ale i na całym świecie.
He was considered to be the hope for democracy in the Middle East and around the world. He was Time Magazine's Man of the Year. But one of the things that he'd run on and began to implement was the idea that foreign oil companies needed to pay the Iranian people a lot more for the oil that they were taking out of Iran.
Domagał się, by zagraniczne koncerny płaciły Iranowi więcej za irańską ropę. Uważał, że jego kraj miał prawo zarabiać na swoich zasobach.
The Iranian people should benefit from their own oil.
Dziwna postawa.
Strange policy. We didn't like that, of course.
Nie spodobała się nam.
But we were afraid to do what we normally would do and send in the military.
Baliśmy się jednak interweniować militarnie.
Instead, we sent in one CIA agent, Kermit Roosevelt, Roosevelt's relative.
Wysłaliśmy więc agenta CIA. Był to Kermit Roosevelt, kuzyn prezydenta.
And Kermit went in with a few million dollars and very, very effective and efficient.
Daliśmy mu kilka milionów dolarów.
And in a short amount of time, he managed to get Mossadegh overthrown and brought in the Shah of Iran to replace him, who always was favorable to oil.
Kermit okazał się bardzo skuteczny, doprowadził do obalenia Mossadegha i sprowadził do Iranu życzliwego koncernom paliwowym szacha, który przejął władzę.
And it was Effective.
Rewolucja w Iranie.
Mobs overflow Tehran.
Zamieszki w Teheranie.
Army officers shout that Mossadegh has surrendered and his regime as virtual dictator of Iran is ended.
Oficerowie krzyczą, że Mossadegh się poddał, a jego dyktatura dobiegła końca.
Pictures of the Shah are paraded through the streets as sentiment reverses.
Ludzie wyszli na ulicę z portretami szacha. Iran wita szacha.
Shah is welcome home.
So back here in the United States, in Washington, people looked around and said, wow, that was easy and cheap.
W Ameryce ludzie z zachwytem stwierdzili, jakie to proste i tanie.
So this established a whole new way of manipulating countries, of creating empire.
Znaleźliśmy nowy sposób na manipulowanie państwami i budowę własnego imperium.
The only problem with Roosevelt was that he was a card-carrying CIA agent, and had he been caught, the ramifications could have been pretty serious.
Ale Roosevelt był etatowym pracownikiem CIA. Gdyby go złapano, mielibyśmy kłopoty.
So very quickly at that point, the decision was made to use private consultants to channel the money through the World Bank or the IMF or one of the other such agencies, to bring in people like me who worked for private companies, so that if we got caught, there would be no governmental ramifications.
Postanowiono więc wykorzystywać konsultantów, pracowników prywatnych korporacji, a pieniądze przekazywać za pośrednictwem Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Gdyby nas złapano, wszystko rozeszłoby się po kościach. Gwatemala 1954.
When Arbenz became president of Guatemala, the country was very much under the thumbs of United Fruit Company, the big international corporations.
Kiedy Arbenz został prezydentem Gwatemali, Carter rozdawała tam United Fruit Company i inne korporacje.
And Arbenz ran on this ticket that said, we want to get the land back to the people.
Arbenz obiecał obywatelom zwrot ziemi. Po objęciu władzy zaczął realizować tę obietnicę.
And once he took power, he was implementing policies that would do exactly that, give the land rights back to the people. United Fruit didn't like that very much.
United Fruit się to nie spodobało.
And so they hired a public relations firm, launched a huge campaign in the United States to convince the United States people, the citizens of the United States, and the press of the United States, and the Congress of the United States that Arbenz was a Soviet puppet, and that if we allowed him to stay in power, the Soviets would have a foothold in the hemisphere.
Koncern wynajął agencję PR i rozpoczął kampanię wizerunkową w Stanach, mającą przekonać Amerykanów, Kongres, rząd i media, że Arbenz jest sowiecką marionetką i że jeśli pozostanie przy władzy, Sowieci zyskają przyczółek na zachodniej półkuli. Wtedy podobna wizja budziła paniczny strach.
And that, at that point in time, was a huge fear on everybody's mind, the Red Terror, the Communist terror. And so, to make a long story short, out of this public relations campaign came a commitment on the part of the CIA and the military to take this man out.
Rezultatem kampanii stała się wspólna operacja CIA i armii mająca na celu obalenie prezydenta.
And in fact, we did. We sent in planes, we sent in soldiers, we sent in jackals, we sent everything in to take him out, and did take him out.
Wysłaliśmy samoloty, wojsko i szakali. Wszystko, czym dysponowaliśmy. I usunęliśmy Arbenza.
And as soon as he was removed from office, the new guy that took over after him basically reinstated everything to the big international corporations, including United Fruit.
Jego następca przywrócił wcześniejszy stan posiadania międzynarodowych korporacji, w tym United Fruit.
Ecuador, for many, many years, had been ruled by pro-U.S.
Ekwador 1981.
dictators, often relatively brutal.
Przez wiele lat Ekwadorem rządzili przychylni Ameryce brutalni dyktatorzy.
Then it was decided that they were going to have a truly democratic election. Jaime Roldos ran for office, and his main goal, he said, as president would be to make sure that Ecuador's resources were used to help the people.
Potem przeprowadzono demokratyczne wybory. Jednym z kandydatów na prezydenta był Jaime Roldos. Uważał, że zasoby naturalne Ekwadoru powinny służyć przede wszystkim obywatelom kraju.
And he won overwhelmingly, by more votes than anybody had ever won anything in Ecuador.
Wygrał wybory spektakularną większością głosów i zaczął realizować swój program.
And he began to implement these policies to make sure that the profits from oil went to help the people.
Dążył do zatrzymania w kraju zysków z wydobycia ropy.
Well, they didn't like that in the United States.
Nie wzbudził tym entuzjazmu w Stanach.
I was sent down as one of several economic men to change Roldos, to corrupt him, to bring him around, to let him know, Okay, you can get very rich, you and your family, if you play our game, but if you continue to try to keep these policies you promised, you're going to go.
Wysłano mnie, żebym zmiękczył Roldosa, skorumpował go, ostrzegł i przemówił do rozumu. Powiedziałem, graj z nami, a ty i twoi bliscy będziecie bogaci. Realizując program wyborczy, stracisz władzę.
He wouldn't listen.
Nie posłuchał. Wkrótce zginął w zamachu.
He was assassinated. As soon as the plane crashed, the whole area was cordoned off.
Miejsce katastrofy samolotu zamknięto.
The only people allowed in were U.S.
Wpuszczano jedynie personel pobliskiej amerykańskiej bazy wojskowej i ekwadorską armię.
military companies from a nearby base and some of the Ecuadorian military. When an investigation was launched, two of the key witnesses died in car accidents before they had a chance to testify.
Krótko po rozpoczęciu śledztwa w wypadkach samochodowych zginęli dwaj kluczowi świadkowie, jeszcze zanim złożyli zeznania.
A lot of very, very strange things that went on around the assassination of Jaime Roldos.
Zamachowi towarzyszyło wiele dziwnych wydarzeń.
I, like most people who really looked at this case, had absolutely no doubt that it was assassination.
Podobnie jak większość obserwatorów, nie mam wątpliwości, że to był zamach.
And of course, in my position as an economic hitman, I was always expecting something to happen to Jaime, whether it be a coup or assassination.
Spodziewałem się, że prezydentowi coś się przytrafi. Byłem pewny, że zostanie usunięty, bo nie dał się przekupić i odmawiał nawiązania z nami współpracy.
I wasn't sure, but that he would be taken down because he was not being corrupted. He would not allow himself to be corrupted the way we wanted to corrupt him.
Panama 1981.
Omar Torrijos, president of Panama, was one of my favorite people.
Bardzo lubiłem Omara Torrijosa, prezydenta Panamy, naprawdę.
I really, really liked him. He was very charismatic. He was a guy who really wanted to help his country.
Miał charyzmę, chciał coś zmienić.
And when I tried to bribe him or corrupt him, he said, look, John, he called me Juanito.
Kiedy spróbowałem go przekupić, odpowiedział, posłuchaj, John, nazywał mnie Juanito.
He said, look, Juanito, I don't need the money.
A więc powiedział, nie potrzebuję pieniędzy, chcę, żeby mój kraj traktowano uczciwie.
What I really need is for my country to be treated fairly.
Niech Ameryka zapłaci za wszystkie szkody, jakie nam wyrządziła.
I need for the United States to repay the debts that you owe my people for all the destruction you've done here.
Pragnę pomóc pozostałym państwom Ameryki Łacińskiej uwolnić się od waszej dominacji.
I need to be in a position where I can help other Latin American countries win their independence and be free of this terrible presence from the north who are exploiting us so badly.
Wykorzystujecie nas. Kanał Panamski musi znaleźć się w rękach mojego narodu.
I need to have the Panama Canal back in the hands of the Panamanian people.
Nie próbuj więcej mnie przekupić.
That's what I want. And so leave me alone. Don't try to bribe.
Był rok 81, kilka miesięcy wcześniej zginął Roldos.
It was 1981, and in May, Jaime Roldos was assassinated.
Omar doskonale o tym pamiętał.
And Omar was very aware of this.
Oznajmił swoim bliskim.
Torrijos got his family together and he said, I'm probably next, but it's okay because I've done what I came here to do.
Zapewne mnie zamordują, ale dotrzymałem słowa. Kanał znów jest w naszych rękach.
I've renegotiated the canal.
Było to tuż po zakończeniu negocjacji z Jimmym Carterem.
The canal will now be in our hands. We just finished negotiating the treaty with Jimmy Carter. In June of that same year, just a couple of months later, he also went down in an airplane crash, which there's no question was executed by CIA-sponsored jet.
Wkrótce potem zginął w katastrofie lotniczej spowodowanej przez agentów CIA. Śledztwo wykazało, że gdy Torrijos wchodził na pokład samolotu, jeden z ochroniarzy wręczył mu dyktafon z bombą.
Tremendous amount of evidence that one of Torrijos' security guards handed him at the last moment as he was getting on the plane a tape recorder, a small tape recorder that contained a bomb. It is interesting to me how this system has continued pretty much the same way for years and years and years, except the economic hitmen have got better and better and better.
Wenezuela 2002. Ten system funkcjonował przez lata, zmieniały się jedynie metody działania. Aż do czasów Wenezueli.
And then we come up with, very recently, what happened in Venezuela.
W 98 prezydentem kraju został Hugo Chávez.
In 1998, Hugo Chavez gets elected president, following a long line of presidents who have been very corrupt and basically destroyed economy of the country.
Jego skorumpowani poprzednicy doszczętnie zniszczyli gospodarkę.
And Chavez was the one to misspell that.
Chávez postawił się Stanom Zjednoczonym.
Chavez stood up to the United States.
Żądał, by wenezuelska ropa służyła polepszeniu życia Wenezuelczyków.
And he'd done it primarily demanding that Venezuelan oil be used to help the Venezuelan people. Well, they didn't like that in the United States.
W Ameryce się to nie spodobało.
So in 2002, a coup was staged, which is no question in my mind, and most other people's minds, that the CIA was behind that coup.
Kiedy w 2002 w Wenezueli doszło do przewrotu, było dla mnie jasne, że inspirowała go CIA.
The way that that coup culminated was very reflective of what Kermit Roosevelt had done in Iran, of paying people to go out into the streets to riot, to protest, to say that Chavez is very unpopular.
Przebieg wydarzeń przypominał działania Kermita Roosevelta w Iranie. Opłaceni przez nas ludzie wyszli na ulicę. Demonstrowali, wszczynali zamieszki i twierdzili, że Chávez jest niepopularny.
You know, if you can get 1,000 people to do that in television and make it look like it's the whole country, and things start to mushroom.
Pokazanie kilku tysięcy takich osób w telewizji może sprawić, że cały kraj stanie w ogniu. Ale tym razem się nie udało.
Except in the case of Chavez, he was spunk up, and the people were so strongly behind him that they overcame that,
Chávez był zbyt przebiegły, a naród stanął za nim murem. To wydarzenie bez precedensu w dziejach Ameryki Łacińskiej.
which was a phenomenal moment in the history of Latin America.
Irak 2003.
Iraq actually is a perfect example of the way the whole system works.
Doskonałym przykładem funkcjonowania systemu jest Irak.
So we economic hitmen are the first line of defense.
Ekonomiści od brudnej roboty pierwsi ruszają do boju.
We go in, we try to corrupt governments and get them to take these huge loans, which we then use as leverage to basically own them.
Próbujemy skorumpować władzę, skłonić do zaciągnięcia pożyczek, które potem wykorzystujemy przeciwko nim.
If we fail, as I failed in Panama with Omar Torrijos and in Ecuador with Jaime Roldos, men who refused to be corrupted, then the second line of defense is we send in the jackals.
Jeśli się nie uda, tak jak mnie w Panamie i Ekwadorze, do akcji wkracza drugi rzut. Szakale. Obalają przywódców lub ich eliminują.
And the jackals either overthrow governments or they assassinate. And once that happens, the new government comes in, boy, it's going to hold the line because the new president knows what will happen if he doesn't.
Nowy rząd już nie dyskutuje, tylko słucha poleceń, bo wie, co będzie, jeśli się postawi.
In the case of Iraq, both of those things failed.
W Iraku obie strategie zawiodły.
Economic hitmen were not able to get through Saddam Hussein.
Nie udało się przekonać Saddama do zawarcia układu przypominającego zasady przyjęte przez Saudów w Arabii Saudyjskiej.
We tried very hard. We tried to get him to accept a deal very similar to what the House of Saud had accepted in Saudi Arabia, but he wouldn't accept it.
Wysłaliśmy więc szakali, ale ochrona Saddama była zbyt dobra.
So the jackals went in to take him out. They couldn't do it. His security was very good.
Dyktator pracował kiedyś dla CIA i miał usunąć ówczesnego prezydenta Iraku.
After all, he at one time worked for the CIA and hired to assassinate a former president of Iraq and failed, but he knew the system.
Zamach się nie udał. Hussein zaś wyciągnął wnioski.
So in 91, we send in the troops and we take out the Iraqi military.
W 1991 przeprowadziliśmy inwazję na Irak. Uznaliśmy, że Saddam zrozumie aluzję.
So we assume at that point that Saddam Hussein is going to come around.
Mogliśmy go obalić, ale nie mieliśmy na to ochoty.
Could have taken him out, of course, at that time, but we didn't want to.
Lubimy takich jak on.
He's the kind of strong man we like.
Miał dalej rządzić, trzymać Kurdów za gardło, blokować irańskie zapędy terytorialne, a nam sprzedawać ropę.
He controls his people. We thought he could control the Kurds and the Iranians at that border and keep pumping oil for us. And then once we took out his military, now he's going to come around.
Gdyby w latach 90.
So the economic hitmen go back in in the 90s without success.
posłuchał naszych wysłanników, do dziś rządziłby Irakiem, a my sprzedawalibyśmy mu myśliwce i wszystko, czego by zapragnął.
If they'd had success, they'd still be running the country. We'd be selling him all the fighter jets he wants and everything else he wants. But they couldn't. They didn't have success.
Ponieważ zamach był niemożliwy, znów wysłaliśmy wojsko, by dokończyło robotę i obaliło dyktatora.
The jackals couldn't take him out again. So we sent the military, and once again, this time we did the complete job and took him out.
Przy okazji zagwarantowaliśmy sobie lukratywne kontrakty na odbudowę kraju, w którym zniszczyliśmy dosłownie wszystko.
In the process, created for ourselves very, very lucrative construction deals. Had to reconstruct a country that we essentially destroyed, which is a pretty good deal if you own construction companies, big ones.
Świetny układ dla kogoś, kto posiada duże firmy budowlane.